Zabiłam ją. To niemożliwe. Jeśli go złapią i zacznie mówić, przepadliśmy. Nie chcę nawet o tym słyszeć. Opisał nas, ale nie wymienił nazwisk. Piranie jest ranny czy martwy? Chyba tylko ranny. Jak się o tym dowiedziałeś? Zadzwonił do mnie jego wspólnik. Z miejsca, w którym się ukrył, widział i słyszał Leoparda i piranie. A co z dzieckiem? Jest w Haciendzie. Ten kretyn Leopardo udaremnił porwanie. Musimy na niego uważać. Nie wiemy, co zrobi. Żeby tylko pirania nie wrócił do miasteczka, możesz się z nim skontaktować? Nie nawet jego wspólnik nie wie dokąd się udał. Lepiej żeby umarł, bo jeśli wpadnie i zacznie mówić jesteśmy zgubieni. Jak się czuje Nelson? Obudził się wcześniej, ale wciąż leży. Nie chce wstać ani zjeść śniadania. Myślałam o tym całą noc. Odejdę od niego. Najpierw poznaj wynik badania. Czy Juan Miguel o tym wie? Owszem. Przyznał się, by ratować Blankę, która właściwie nie ponosi winy za to, co się stało. Prosił, by zachowała milczenie, ale ona obawia się, że tamta kobieta znów nią zawładnie i prawda wyjdzie na jazd. Przyszłyście tu, bym temu zapobiegł? Tak. Pomóż mi, ojcze. Choćbym nie wiem, jak się starała, sama nie dam rady. Jest taka silna, silniejsza ode mnie. Pokona mnie. Proszę mi pomóc. Błagam. Doktor San Roman? Czekałem na pana. Joaquin Losada do usług. Cieszę się. Myślę, że sędzia Velarde wszystko panu wyjaśnił. Znam szczegóły sprawy i śledztwa. Czytałem scenogramy przesłuchań i rozmawiałem z inspektorem prowadzącym postępowanie. Odnoszę wrażenie, że to nie pan jest sprawcą. Zaznaczam, że jestem pańskim adwokatem i musi być pan wobec mnie szczery. Musimy sobie ufać. Inaczej wszystko się skomplikuje. Doktorze San Roman, jest pan winny czy niewinny? Nie rozumiem. Powiedz mi o co chodzi. Nelson jest poważnie chory. Na co? Tu jest nazwa jego choroby. Cirrhosis epatica? To zapewne rak wątroby. Nastąpiło gwałtowne pogorszenie. Jego wątroba jest zrujnowana. Czy wkrótce umrze? Moim zdaniem tak. Boże, w tej sytuacji musisz podjąć decyzję. Czy opuszczasz go, czy zostajesz z nim do końca? Jest pan winny, czy nie, panie San Roman? Nie, mecenasie Losada. Nie jestem winny. Nie zawiłem żony. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński. It's is what